Cześć. Mija już troszeczkę czasu od ostatnich wyborów, które były i ludzie domagają się do mnie w komentarzach tak prowokacyjnie, żebym skomentował właśnie jakiś komentarz tutaj wydał po wyborach. Ale co tu komentować, no? To nawet nie ma co komentować. Jedynie mogę powiedzieć, że wynik Konfederacji oczywiście bardzo niski i tam ludzie zarzucają, czytałem to obelżywe komentarze na temat Korwina właśnie na jego profilu na Facebooku, które tam, no może nie będę wszystkich ich cytował, bo to, że nie chcę tego powtarzać na głos, ale tam były w skrócie takim, że Korwin znowu się odezwał i popsuł wynik Konfederacji, że stary dziad ma już odejść z polityki, że nigdy nic nie osiągnął, no i tak dalej, i tak dalej, że wyprzedziła go kobieta, czyli ta żona Bosaka. Nawet nie pamiętam, jak ona ma na imię. Karina Bosak chyba, czy jakoś tak. I że to jest upadek Korwina, koniec Korwina i że zamknij mordę, ty stary dziadzie, bo przez ciebie właśnie jest taki wynik. Otóż nie, to nie jest wina Korwina, to nie jest wina Konfederacji, to nie jest wina Mentzena. Pomijając już to wszystko, że ci ludzie są nieuczciwi, nie fair, no, mówią jedno, robią drugie, czyli mają takie i takie niby poglądy, a żyją czy praktykują inne zupełnie rzeczy, łamią te tak jakby te swoje zasady, które niby kreują czy wygłaszają. Może nie będę teraz się nad nimi pastwił i teraz tutaj tego analizował i to wymieniał, ale to nie jest wina Konfederacji, Korwina, Mentzena, Bosaka i tych wszystkich innych, mimo że ich tam może niekoniecznie lubię, ale szkoda mi ich w ogóle i szkoda ruchu wolnościowego, antysystemowego, bo po prostu ludzie tego nie chcą. Ludzie nie chcą żadnych antysystemowych gadek. Ludzie chcą socjalu, ludzie chcą PiSu, ludzie chcą Tuska, ludzie chcą oglądać TVP, ludzie chcą oglądać TVN, ludzie chcą oglądać Polsat i ludzie chcą właśnie, żeby nie było polskich firm, polskich zakładów, tylko żeby były zagraniczne samochody, zagraniczne jakieś komputery, radia, telewizory. Ludziom po prostu jest dobrze tak, jak jest. Dostają 800+, dostają jakąś trzynastkę, czternastkę, jakieś emerytury, no, obietnice i sobie żyją tak z dnia na dzień i może kiedyś będzie lepiej. Stąd to trzeba spierdalać, ludzie. Jeśli chcecie naprawdę, żeby osiągnąć coś w życiu, to nie z Polakami, nie wśród Polaków. I jak spierdalać za granicę, to też nie do Polaków, czyli nie pracować w jakichś magazynach, zakładach pracy, gdzie tam zarządza jakiś Polak, bo to też będzie ciebie lał batem! Będzie lał ciebie batem!
Tak, będzie jeszcze gorzej niż w Polsce, jak taki Polaczek za granicą będzie jeszcze ciebie gorzej traktował niż taki Janusz w firmie w Polsce. Więc jeśli już gdzieś wyjeżdżać, to z daleka do Polaków i w ogóle nie przyznawać się jest, że się jest Polakiem, tylko na przykład mówić, że jest się Rosjaninem jestem na przykład. No, ale to będą się przynajmniej bać. Będą tak z powagą tak patrzeć, tak, to tu Rosjanin, to od Putina, a to dobra, to nic mu nie zrobi, nic mu złego nie powiem, bo jeszcze coś mi zrobi, pobije mnie tego, załatwi tego, gdzieś tam nóż wbije, czy coś, tak? Nie przyznawać się do tego, że jest się Polakiem. Trzeba wyjechać za granicę i do takich krajów, gdzie jest jak najmniej Polaków. No, nie mówić po polsku, gdzieś tam do sklepu pójść i nie mówić po polsku, żeby chociaż jakiś inny Polak nie usłyszał, tak? Nie zadawać się tam z Polakami, więc tutaj zawsze było źle. Ja jak miałem powiedzmy lat 8, 10, 12, 14, 16, 18 i 20 parę, to jeszcze tak sobie się łudziłem, że może w Polsce kiedyś w końcu będzie lepiej. Ale nie, tu z roku na rok jest coraz gorzej. Ze wszystkim. Z pracą, ze szkolnictwem, z usługami medycznymi, z cenami, z kosztami, z podatkami i wreszcie różne inne utrudnienia. Jakieś tam coraz wyższe mandaty, coraz wyższe opłaty, coraz wyższy prąd, gaz, woda, czynsze i tak dalej, i tak dalej. Coraz trudniejsze, coraz większe utrudnienia właśnie gdzieś w sprawach urzędowych. Polska reprezentacja coraz gorzej gra, coraz gorsze jakieś tam połączenia kolejowe i tak dalej, i tak dalej. Tego są tysiące i zamiast to się rozwijać, poprawiać, rok 2023, niedługo 2024, to coraz gorzej jest. Coraz gorzej. I lata mi lecą, lata wam lecą i czas się obudzić, rozejrzeć się dookoła i zobaczyć, że faktycznie tutaj i źle było, i jest coraz gorzej i za lat powiedzmy 5 też będzie gorzej. Nie będzie lepiej, na pewno nie będzie lepiej, tylko będzie gorzej. Jeszcze będą droższe wszystkie opłaty, różne utrudnienia, zabiorą wam to, tamto, tego. Nie będzie można samochodami jeździć starszymi niż ileś tam lat, spalinowymi nie będzie można jeździć, nie będzie kupić nowych można samochodów spalinowych. No. Ja na przykład mam 3 Polonezy, prawdopodobnie nie będę nimi w ogóle mógł się poruszać po Warszawie na przykład, no bo są zbyt duże tam mają spalanie i zbyt dużo jakiegoś tam dwutlenku węgla czy czegoś tam do atmosfery wytwarzają. I nie będę w ogóle mógł tymi samochodami jeździć, będę musiał albo je zezłomować, albo sprzedać, i albo jeździć po wioskach, a za jakiś czas pewnie na wioskach i w innych częściach kraju też zabronią, w innych miastach.
Za granicą też to ma wejść, przynajmniej w Unii Europejskiej, więc to trzeba spierdalać gdzieś tutaj spoza Polski, spoza tutaj terenu Polski, Unii Europejskiej, nie wiem właśnie gdzieś. Moje wymarzone kraje to jest Ameryka, Stany Zjednoczone w sensie, no bo Ameryka to wiadomo kontynent, ale Stany Zjednoczone. Podobają mi się Chiny i Hongkong, ale tam nie pojadę, no bo jest po prostu ciężki język i litery, właściwie to te szlaczki, te krzaczki, to tego się nie nauczę. Tak samo Korea Południowa. To są kraje, które właśnie są moimi tak jakby no, wzorcami. Singapur na przykład, Japonia. No to kraje są do naśladowania. Tam się żyje, tam żyją, tam zarabiają. Tak? A nie tutaj Warszawa, Bruksela, Berlin. To tutaj skansen jest. I zniewolenie ludzi. Także coraz gorzej będzie. Coraz gorzej. I szkoda mi nawet Korwina, nawet do niego wysłałem maila. Nie wiem, czy przeczytał, czy nie, bo to na taki stary mail, który pamiętam kiedyś miał, to wysłałem mu. I powiedziałem, że panie Januszu, niech pan tymi obelżywymi komentarzami to się nie przejmuje, bo to nie jest pana wina. I po prostu ci ludzie takie obelżywe komentarze piszą. Chcecie, to sobie wejdźcie na Facebook Korwina, właśnie na profil Korwina na Facebooku, sobie poczytajcie te komentarze, po prostu załamka. Po prostu. Dlatego też jestem przeciwny wolności słowa. Każdy ma dostęp do komputera czy do telefonu w kieszeni, wchodzi i pisze bzdury, co mu ślina na język przyniesie. Obelżywe, obrzydliwe komentarze. Nieważne, czy na temat Korwina, czy na temat właśnie innych ludzi. Na temat mnie też nieraz ludzie obelżywe i obraźliwe rzeczy piszą, jakieś nieprawdę, kłamstwa. No to ja na przykład takich ludzi też banuję pod filmami, czy na Facebooku. Nieraz ktoś tam mówi mi, że ja uprawiam cenzurę jak za komuny, no ale to też nie można robić rynsztoku i obrażać mnie czy innych ludzi, prawda? A na przykład jakiś Lewandowski, czy jakiś inni piłkarze tam z Polski, pomimo że źle grają, tak? No dobrze, ale wystarczy wejść później na Sportowe Fakty na Wirtualnej Polsce albo sport.pl, czyli sportgazeta.pl, czy na Facebooku PZPN profil i poczytać tam komentarze, jak jadą po tych piłkarzach. No właśnie dlatego to jest właśnie cała Polska. Cała Polska. Tylko to potraficie robić. Jechać, pisać te obelżywe komentarze, obraźliwe, ale wziąć się za kraj to nie potraficie i będzie coraz gorzej. I za następną kadencję to już nawet o Konfederacji nikt nie będzie słyszał, będzie miała jeszcze niższy wynik. Ci ludzie, którzy mają teraz tam 20 parę, 30 parę lat, 40 parę lat i są w tej Konfederacji, czy głosują na tę Konfederację, to będą starsi o te 4-5 lat.
I będą coraz mniej ochotę mieli na to, żeby to startować, żeby coś tworzyć, bo kraj za 4-5 lat będzie już inny, będzie jeszcze bardziej spisowany. Spisuaryzowany. Tak, tak będzie. Trochę żałuję, że Jabłonowski z Osadowskim tam nie wystartowali w tych wyborach. Nie wiem w sumie dlaczego, czy nie zebrali podpisów, czy co tam było. Ale tu potrzebny jest ktoś, kto za mordę weźmie. Ktoś, kto za mordę weźmie i poprowadzi wyborców, ale jak oni są tacy, którzy nie mogą, oni też się nie mogą zorganizować, to ciemne czasy nastały, nastaną i taki jest mój komentarz. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo co tu innego powiedzieć? No jest źle i będzie źle i tyle, i tym takim tutaj zdaniem zakończę. No. Słabo będzie.